Mycha, jak coś, to... Nie wiem. Czyli przy każdej, widzowie, atrakcji, przy każdej atrakcji muszą kupować żetony. Po prostu Nati będzie kupować i tyle, nie? Tak, widzowie? Dobrze mówię? A nie wiem, czy można z kamerką. Mycha! Już weszły. Tu z kamerką nie można, nie? Nie ma miejsca nawet. Tutaj nie, widzowie, zobaczcie, tu nawet nie ma miejsca, gdzie dać kamerkę.
I can be intense, I can be a little obsessed, but I can bet you never think a nightmare will ever look better in a dress.
Co, Mycha?
You probably never
Ja głuchy! Ja głuchy jestem!
depressed. One second I I know it wouldn't make any sense.
No, ja zobaczę.
I could be the love you, love you, love you.